Witam Was w trzeciej części z cyklu filmów Jesienne Zasiadki. Jak zauważyliście, postanowiłem zmienić tytuł tych filmów, które nazywają się, od teraz będą się nazywać Wojtek Warmuz i Karpie. A to dlatego, że postanowiłem nagrywać większy cykl tych filmów, że to nie będzie tylko jesienna zasiadka, tą, którą starałem Wam się nakreślić, siedząc tutaj na Gryżycach teraz tą jesienią. Postanowiłem, że będę Wam pokazywał swoje przemyślenia co do połowu karpi, jak ja to czuję, jak ja to widzę, jak się zmieniają moje poglądy. Będę się starał Wam to pokazywać na bieżąco, właśnie w takich krótkich częściach. I dlatego postanowiłem, że będzie to się nazywać Wojtek Warmuz i Karpie, żeby powiedzmy nie ograniczać tytułu do jednej pory roku, tylko będzie to powiedzmy całokształt dotyczący karpiowania. Będzie to i wiosna, i lato, i jesień, zima też. Bo jak wiecie, zimą jeżdżę też na ryby. Jeździłem od 3 lat na rybnik. Ostatnimi czasy próbuję coraz częściej łowić karpie na takich właśnie dzikich wodach i nie na dzikich, ale nawet na tych małych komercjach. Tak jak wiecie, w grudniu, pod koniec grudnia w zeszłego roku próbowaliśmy łapać na małej 1,5 hektarowej komercji z fajnym efektem nawet. Były to małe ryby, ale cieszyły, bo w grudniu złapać karpia, no to jest bardzo miłe. Dzisiaj to już mija 2 tygodnie od początku mojego nęcenia tutaj. Do dzisiaj bez ryby, bez brania. Parę piknięć, 2 albo 3 leszcze skończyły na brzegu. Niestety nie udało mi się złapać jeszcze żadnego karpia. W tej części chciałem nawiązać właśnie do tego, że karpiowanie ma powiedzmy różne style połowu.
Może źle się określiłem. Ludzie, karpiarze łowiący te wspaniałe ryby, różnie traktują połów karpi. Jedni, powiedzmy, lubią jeździć na wody prywatne, drudzy jeżdżą na wody dzikie. Czytam fora na bieżąco, wiem, jak się kłócicie między wodami dzikimi a wodami komercyjnymi. Jest to temat moim zdaniem nie do przegadania, nie do opisania. Każdy ma swoje poglądy i tak samo jak na temat kulek, smaków, zapachów i miejsc połowów karpi. Mi się wydaje, że to jest właśnie piękne. Piękne jest w tym wszystkim to, że nie jest łatwo. Zawsze zostaje jakieś ale i to jest to, po co my właściwie jeździmy na te wspaniałe ryby. Jakbyśmy przyjechali w przeciągu jednej doby, złapali tą rybę, którą chcemy złapać, no to byłoby to za proste i bardzo szybko by nam się to znudziło. A przez to, że jest tak ciężko, przez to, że tak się kłócicie na forach, przez to, że każdy ma swój jakiś pogląd na temat karpiowania, przez to to wszystko staje się takie piękne i nas to tak bardzo kręci. Tak w skrócie próbowałem nakreślić, po co to wszystko będę nagrywał, bo będę, tak jak mówię, starał się pokazać Wam problematykę karpiowania. Zacznę na sam początek od takiej krótkiej, może mało ważnej dla niektórych sprawy, kwestii. Jedni jadą na ryby, siedzą 2-3 dni, nie mają brania, jadą do domu, zmieniają miejscówkę. A jak nie zmieniają miejscówki, to zmieniają łowisko. Zmieniają wodę, jadą na inną wodę. Ja lubię siedzieć tak jak tutaj siedzę, wiecie, doskonale znacie moje wcześniejsze filmiki. Lubię siedzieć na tej dzikiej wodzie. Przepiękna żwirownia, bardzo trudna żwirownia. Ma tutaj swoje ryby, ale te ryby bardzo chimerycznie żerują. Jak zaczną żerować, to żerują, a jak nie żerują, to możemy czekać. I właśnie tutaj teraz to przeżywam. 2 tygodnie bez brania. Poluję tutaj na dwie ryby, które pływają w tym zbiorniku. Jedna to jest ryba o nazwie Jet. Wcześniej mówiłem 3 tygodnie temu o tym, że Grzesiek złapał tutaj rybę 17400. Mówiłem Wam, że to jest jet, którego złapał Libor. Niestety muszę Wam powiedzieć, znaczy może i stety, bardzo mi się z tego powodu cieszę, że jest to ryba, że jest to inna ryba. Nie jest to ryba ta, którą złapał Libor. Cieszę się, że jest tutaj trzecia ryba, potwierdzona powyżej 17 kg. No i tak sobie siedzę i czekam na te właśnie ryby. Jest tutaj ryba też druga o nazwie Murzyn. W 2007 roku ją miałem, miała 17,5 kg. 2 lata temu na majówce mój ojciec ją miał, miała 18,600. No i Łukasz tutaj od nas, z naszego klubu, miał ją 2 lata temu na jesień. Miała 19,5 kg. Także wydaje mi się, że ta ryba rośnie. Od 2 lat nie była złapana i właśnie po to tutaj siedzę i czekam na tą rybę. Myślę, że ta ryba będzie miała już powyżej 20 kg w tym roku. No a złapać rybę 20 kg na takiej dzikiej wodzie, sami wiecie, że nie jest prosto. No i właśnie do tego nawiązując, że zacząłem gadać o tym, że jedni lubią komercję, inni lubią dzikie wody. Jest to temat niepojęty, nawet przez nas, czemu tak się dzieje, ale tak się dzieje. Ja lubię tutaj siedzieć i potrafię czekać 1,5 miesiąca na tą rybę. Niektórzy, żeby złapać karpia 20 kilo, jeżdżą 7 lat, 8 lat. No mi się udało to wcześniej, mi się udało złapać po 4 latach karpia powyżej 20 kg. No ale mam taką taktykę, bynajmniej w tym roku, że będę tutaj siedział do końca sezonu. Wiadomo, ja tutaj nie siedzę cały czas, tak jak mówiłem w pierwszej, drugiej części. Ja tutaj dojeżdżam. Ja przyjechałem tutaj 3 godziny temu. Jutro o 10 rano pojadę do domu, bo niestety praca jest ważniejsza. Ale skupiam się powiedzmy, na tym jednym miejscu. Skupiam się na tym, żeby te ryby przyzwyczaić tutaj do żerowania, że tutaj są kulki na bieżąco dosypywane. Wiadomo, nie sypię ich teraz dużo, bo nie ma brań, ryba nie żeruje. Parę dni temu mieliśmy bardzo niskie ciśnienie. Zresztą odnośnie ciśnienia to poruszę ten temat innym razem. Jest pełnia. Jak jest pełnia, ja się przekonałem, ryby mi lepiej biorą. Też różne opinie piszecie na ten temat. Mi pełnia, powiem szczerze, służy.
I to jest taka taktyka, może trochę taka trudna, no bo siedzę, nie mam brania, jadę do domu, za 2 dni przyjeżdżam, karmię, znowu siedzę, nie mam brania. Mogę się z tymi rybami mijać, no bo te ryby mogą brać powiedzmy o 14, o 16, a mnie tutaj nie ma o tych godzinach. To już jest inny temat. No ale znając to łowisko, wiem, że te ryby potrafiły tutaj przychodzić o 23, o 1 w nocy, o 7 rano i bardzo często o 9 rano. Plus minus. Może mnie nie zrozumiecie dobrze, bo opowiadam wam tutaj takie historie. Ogólnie przede wszystkim chodzi o to, żeby każdy karpiarz chciałby złapać rybę powyżej 20 kg. To jest taka magiczna, powiedzmy, liczba, że powyżej tej dwójki z przodu, no to już jest co pokazać, jest się czym pochwalić kolegom, znajomym i na forum. Tym bardziej z dzikiej wody. I moja taktyka właśnie tak wygląda. No, oby przyniosła jakieś tam rezultaty, no ale wydaje mi się, może nie, nie wydaje mi się, okej. <laughs> Nikomu nic się nie może wydawać. Liczę na to, że przy tak częstym siedzeniu na jednym miejscu spotkam się z tą rybą, że ona po jakichś kilkunastu dniach przyjdzie w to miejsce i będzie tutaj żerować. Na czym ta cała sprawa polega? Ja zauważyłem, że żeby trafić na brania karpi, żeby łapać ładne ryby, musi być parę czynników zachowanych. Musi być odpowiednia pogoda, odpowiednie ciśnienie, odpowiednia faza księżyca. Niektórzy się z tym nie zgadzają, ja jeszcze raz podkreślę, odpowiednia faza księżyca. Odpowiednia głębokość. Co do zapachu kulki, no to tu jest temat do poruszenia w następnej części. I trzeba tą rybę wyczekać. Mówiłem, no przyjedziemy na 3-4 dni, nie będzie brania. Ja już dawno powinienem pojechać do domu i zmienić łowisko na inne pojechać, bo tak większość z Was robi. Ja nie mówię, że moja taktyka jest tutaj idealna i prowadzi do sukcesu, ale ja sobie taką taktykę obrałem już parę lat temu i tego próbuję się trzymać. Czyli poświęcić się jednemu miejscu na jednej wodzie długi okres czasu.
Może, no wiadomo, no możemy nic nie złapać, możemy złapać jakąś tam siódemeczkę, dwunastkę. Zależy, kto ma jakie podejście do karpi. Jak złapię tutaj dziesiątkę, dwunastkę, też się będę cieszył niesamowicie, bo po 2 tygodniach bez piknięcia karpia aż mi ulży, jeżeli złapię tutaj karpia 12 kg. Ale mimo wszystko cały czas będę tutaj czekał na tą rybę powyżej 20 kg. To jest takie podejście, powiedzmy, albo jadę na inną wodę i łapię 3-4 ryby w ciągu zasiadki. No niekiedy dwie ryby, niekiedy jedną, wiadomo, a niekiedy wcale. Albo siedzę miesiąc, półtora miesiąca bez brania, ale jak mi weźmie, to jestem nastawiony na tą większą rybę. Odnośnie taktyki nęcenia, używania rozmiarów kulek, miejscówki położenia zestawu, czy na głębokiej, czy na płytkiej wodzie, to jest wszystko temat do poruszenia w kolejnych, następnych częściach. Myślę, że będę się starał na bieżąco Wam to wszystko przedstawiać, omawiać, jak ja do tego podchodzę, jakie ja mam przemyślenia. Oczywiście to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia. To, co inni karpiarze piszą na forach, jest bardzo dużo artykułów, bardzo dużo w gazetach się na ten temat pisze. Oczywiście ci ludzie też mogą mieć rację, a nawet powiedziałbym, że mają rację. Każdy z nas ma jakieś tam swoje przemyślenia, swoje metody łowienia ryb. Ale ja cały czas uważam, że temat ten nie jest jeszcze do końca obeznany przez nas, karpiarzy, i bardzo dużo należałoby jeszcze metodą wniosków powiedzieć, przeanalizować i właśnie to będę starał się powiedzieć Wam w kolejnych częściach.
No i udało się po 6 nockach bez brania, w sumie 2 tygodnie, udało się złapać pierwszą rybkę. No i teraz takie myśli mam. No oczywiście no złapałem ją, ryba wzięła na bałwanka, na tego mojego hakera omawianego ostatnio. Podpięty był muszlą LK Bites.
I teraz nachodzi mi taka myśl do głowy, że na przykład jakbym miał wywiezione dzisiaj na przykład na słodko, na truskawkę lub coś takiego, albo skopeks, i ryba by mi wzięła, powiedzmy przez 2 tygodnie nie zakładałem, w przeciągu 2 tygodni nie zakładałem w ogóle słodkich kulek. No a dzisiaj po tych 2 tygodniach wzięłaby mi na słodko. No jakie miałbym myśli? I pewnie każdy z Was, że ryby, że niepotrzebnie łapałem na śmierdzące kulki, bo ryby biorą na słodko. Podejrzewam, że 90% karpiarzy by sobie taką teorię wymyśliło. No a jednak ryba wzięła, łapałem dalej, nie zmieniałem zapachów, łapałem dalej na kulki śmierdzące. No i wzięła. Wymienię przypon, bo łapałem na przypon, który był w 100% na całej długości był sztywniakiem. Nie do końca mi się to podoba. Zrobię tutaj gdzieś z 5 cm od haczyka, zrobię pierwszą część z miękkiej plecionki. Natomiast tutaj końcówka, znaczy dalsza część ta po stronie ciężarka będzie częścią sztywną. Ciekawe, czy to jakaś taka jedna ryba przypadkowa, czy pogoda się już na tyle zmieniła, że te ryby zaczną żerować. Zobaczymy. Oczywiście haczyk po tej rybie do wyrzucenia. Trzeba zrobić nowy, ostry. Odzyskamy tylko krętlik z tego D-riga i resztę na śmieci.